Witam pasjonatów domowego wędzenia. Chciałbym zaprezentować wędzenie w wędzarni Borniak. W tym filmie pokażę, jak wędzić w wędzarni Borniak. Jest to na pewno interesujący temat dla wszystkich potencjalnych użytkowników tych urządzeń. Krok po kroku pokażę wszystkie elementy, jak przygotować wędzarnię i jak w niej wędzić. Zapraszam do oglądania. Na panelu sterowania ustawiłem 50 stopni. Wentylator pracuje. Wkładamy go w miejsce, gdzie normalnie będzie dymogenerator. Za chwilę będę to pokazywał. No i mamy wyroby, które wiszą i się obsuszają. One już są po procesie ocieknięcia, więc tej wilgoci na dole nie będzie. Wędzarnia nie jest czyszczona od jakiegoś dłuższego czasu. Myślę, że 4-5 wędzeń. Wygląda tak jak na załączonym filmie. Natomiast kolejny film postaram się też nakręcić i pokazać, jak myjemy wędzarnię wewnątrz, tak żeby jej nie uszkodzić. Ilość wsadu w tej chwili, który tutaj jest, to około 6 kg plus 4 serki włoskie. Tutaj teraz tak, widzimy jedną rzecz. Pod kominkiem nie ma tego skraplacza. Ja go później założę, pokażę, jak wygląda. No i oczywiście na dole nie ma misy odgrodowej, czyli nie mamy oddzielenia tej części technologicznej od części roboczej, a tylko po to, dlatego że teraz nam zależy na maksymalnym przepływie powietrza przez szafę wędzarniczą. Więc to sobie tak wszystko działa. Myślę, że jeszcze troszeczkę posuszę, bo mięso jest jeszcze wilgotne na powierzchni. A chcę, żeby było dobrze suche, bo to jest tajemnica troszeczkę dobrego wyrobu. Mięso już jakiś czas się suszy. Temperatura, jak widać na wyświetlaczu, zadana 50, ta, która jest wewnątrz komory, to 44. Sprawdzimy, jak wygląda. No i tak najprościej to sprawdzić jest taką metodą, że po prostu dotknąć. To jest dosyć suche mięso. Boczek bardzo ładnie wysechł. Praktycznie nie zostawia mi wilgoci na dłoni. To jest taki najprostszy, najprostszy tester. Im bardziej suche, tym lepiej, ale też nie należy suszyć na przykład 8 godzin, bo wtedy się zrobi gruba skóra. Także serki również bardzo ładnie wyschły. One oczywiście w środku będą miały wilgoć.
Natomiast rzeczywiście są już dosyć suche. Widać, że nawet zaczęły zmieniać delikatnie kolor. Ser zmienia kolor pod wpływem promieni słonecznych, trochę się robi żółty. No okej. Uważam, że w zasadzie można już przystąpić do wędzenia. Tak to wygląda na razie. No dobrze, to robimy chwilowo przerwę. Uzbrajam wędzarnię, pokażę, jak uzbroiłem, jak to wygląda. No i będziemy wędzić. Będę przystępował za chwileczkę do wędzenia. Jeszcze kilka zdań o uzbrojeniu wędzarni, o którym mówiłem wcześniej. Generalnie tak, musimy założyć pod kominek właśnie ten skraplacz, który tutaj Państwo widzicie. Ja go wyjmę i włożę. Bardzo łatwo się go wkłada, po prostu na takich saneczkowych uchwytach. Więc troszkę jedną ręką jest niewygodnie. O, jeszcze raz pokażę, może teraz się uda. Tak, jest zamocowany. Wydaje się, że chyba jest prawidłowo. Nie powinien nam wypaść. I on nam będzie chronił właśnie nasze wędzonki przed tym, co widzicie Państwo na skórce od boczku. Dlatego, że jak poszło ciepło, to po prostu skropliny w wewnętrznej części kominka no niestety spadły mi na boczek. No tak się złożyło. Gdyby to oczywiście urządzonko było zamocowane, to by nie było takiego efektu, no ale tak jak mówiłem, przy suszeniu rozbrajamy wszystko. I to jest już uzbrojona wędzarnia, jeśli chodzi o górę. Teraz o dół. Na dole mamy misę odgrodową. To jest ta część, która będzie nam tutaj rozprowadzała dym. Z jednej strony, z drugiej strony będzie oczywiście wyłapywała ociek, jeśli by był. No nie sądzę, żeby z tych moich wyrobów był jakikolwiek ociek, ale będzie się na pewno zdarzało tak, że te osoby, które będą wędziły dużo, dużo jakiegoś boczku tłustego, nie wiem, słoniny, czegokolwiek, to będą miały dużo tutaj ocieku. Ja w ogóle mam bardzo mało ocieku ze swoich mięs, więc jakby dla mnie ten problem nie istnieje. Natomiast słyszałem o kłopotach ludzi, którzy mieli tutaj bardzo dużo, dużo wilgoci, która im się zbierała gdzieś właśnie w tej miseczce. No i oczywiście na dole mamy dwie miseczki. Obydwie napełniłem wodą zgodnie z zaleceniem producenta. Jedna i druga miseczka powinny być napełnione wodą. Dlaczego? Dlatego, że tu jest wysoka temperatura. Gdyby te zrębki, tutaj mówię o tej miseczce po lewej stronie, nie dogaszały tych zrębek, to istnieje możliwość zapłonu. W skrajnym przypadku oczywiście. Chociaż to się, mówię, może zdarzyć komuś. Więc lepiej napełniać. To jest raz, dwa, że jak się te zrębki dogaszają, to nie ma tyle benzopirenu w mięsie, bo się nie spala drewno na popiół. Gdzieś tam słyszałem o tym holzgazie. Nie wiem, nie będę się wypowiadał na temat holzgazu, gazu drzewnego.
Może poczytam, douczę się, nie wiem. Moim zdaniem producent tak to przewidział i na pewno też o tym myślał. Więc dwie miseczki z wodą ustawione obok siebie. Ta jedna miseczka będzie wyłapywała wszystkie te spadające zrębki właśnie i będą się w niej dogaszać. I to w zasadzie jest wszystko, jeśli chodzi o takie uzbrojenie wędzarni. Przynajmniej jeśli chodzi o wewnątrz, no bo oczywiście mamy również dymogenerator. To już zamykam. Mięso się trochę wygrzewa, bo już skończyłem obsuszenie, ale dobrze jest, jak mięso jest ciepłe. Wtedy te pory w mięsie się otwierają. Ono bardziej chętnie chwyta dym, szybciej nam się uwędzi, po prostu a dym przeniknie do środka mięsa. Więc dobrze, jak mięso jest właśnie takie ciepławe. Jeden z kolegów zaleca mi nawet, żeby pół godziny, 40 minut wygrzewać mięso w komorze wędzarniczej, żeby ono było cieplutkie. Mam nadzieję, że głos będzie w miarę dobrze, bo cały czas wieje wiatr i trochę to przeszkadza w nagrywaniu dźwięku. Dobrze, tu już mam zainstalowany dymogenerator do wędzarni, czyli po prostu wcześniej wyjąłem osuszacz, który Państwo widzieliście, i w ten sam otwór włożyłem dymogenerator. Ponieważ jedną ręką trzymam telefon, którym nagrywam film i mam tylko jedną rękę, będzie mi niewygodnie to zaprezentować. Może ewentualnie spróbuję później jeszcze pokazać. Także tak to wygląda. No i oczywiście mamy te zrębki naszykowane. Ja przygotowałem sobie litr zrębek. Powinno mi wystarczyć. To jest mieszanka, którą sam przygotowuję ze zrębek bukowych i ze zrębek śliwkowych. Tu można zwrócić uwagę na granulację tych zrębek. Ona jest naprawdę bardzo mała. Także nie polecam stosowania czegoś innego. Nie będę tu wymieniał nazw firm, gdzie te zrębki są naprawdę o dużej granulacji i zablokują nam dymogenerator. A więc wsypujemy. Komora zasypowa mieści 2 litry, więc ten spokojnie, spokojnie nam tutaj jeszcze zostanie dużo miejsca. Trochę zrębek było z wcześniejszego wędzenia, ja ich nie usuwałem. Stąd też ten litr to praktycznie mi zrobił 3/4 pojemności komory. Więc na razie wystarczy. Przykrywamy. Co tu jest jeszcze ciekawego w dymogeneratorze? Oczywiście włącznik, bezpiecznik. Często klienci pytają mnie, co to jest za urządzenie, czy to jest jakaś regulacja. Nie, proszę Państwa, to jest tył silnika elektrycznego. Po prostu silnik jest na tyle długi, że kawałek go wystaje. Owszem, mamy regulację. Ja pokażę tutaj na dole. Tu jest taki szyberek. Nie wiem, czy będzie widać. O, właśnie. Tutaj tak troszeczkę widać. O, widzimy? Zamyka się i otwiera tutaj dopływ powietrza. Nie jest idealnie szczelny dymogenerator z wędzarnią, więc to generalnie jakiegoś wielkiego znaczenia to nie ma. To może mieć znaczenie, tak jak dzisiaj troszkę przy silnym wietrze, dlatego ja to zamknąłem, żeby to za dużo tlenu nam nie wpadało do szafy wędzarniczej, bo zrębki zamiast tylić mogą się zapalić. No ale zobaczymy, jak będzie w praktyce dzisiaj. Dobra, no to włączamy.
No i słychać, że coś tu już zaczęło pracować. Ta spirala podająca zrębki, ona się bardzo wolno obraca. To jest dosłownie jakiś tam obrót jeden na kilkanaście sekund nawet. Więc nie ma jakiegoś niebezpieczeństwa, że te zrębki nam bardzo szybko tutaj dotrą na koniec. To trochę trwa, nim zacznie wędzarnia dymić. I otwierałem drzwiczki, więc teraz tak, będę wędził w temperaturze 60 stopni, na razie mam 50. Zaraz się poprawię. Na te sterowniku przyciskamy AT, aż nam zacznie mrugać, może dziesiąte. Oczywiście podnosimy do góry o 1 stopień i zatwierdzamy przyciskiem set. No i mamy w tej chwili ustawioną grzałkę na 60 stopni. Wewnątrz jest 47. No i powinno pracować nam wszystko dobrze. Ja nie robiłem kalibracji wędzarni. Zwykle jak się zmienia pogoda na zewnątrz, trzeba przekalibrować system pomiarowy. Ta kalibracja pozwala po prostu bardziej precyzyjnie sterować temperaturą. U mnie to wyglądało tak, że zazwyczaj miałem albo 60, albo 59, albo 61 maksymalnie. Tą temperaturę faktyczną względem tej temperatury, którą nastawiałem, czyli tam plus minus 1 stopień. Przez większość wędzenia było 60 równo. To na tym filmiku UWDS 70 to Państwo możecie zobaczyć. Także tak to mniej więcej wygląda. No, ta temperatura będzie sobie tam powoli zaraz rosła. Dymu jeszcze nie ma, bo trzeba troszeczkę poczekać, aż ten system podajnika przetransportuje nam na grzałkę zrębki i dopiero wtedy zacznie się tu pojawiać dym. Ja na chwilę przerwę nagrywanie. Spróbuję to jeszcze pokazać, jak już tutaj nam się troszeczkę zacznie z tej wędzarni dymić. No bo czasami są też pytania klientów, ile z tej wędzarni wydobywa się dymu. Trudno mi powiedzieć w metrach sześciennych, nie robiłem takiego pomiaru. Natomiast te ilości nie są duże, wędzarnia jakoś tam za mocno nie dymi. Buk trochę mniej pachnie jak olcha, więc ja zawsze korzystam z tego mniej pachnącego dymu. No ale to już tak jak kto lubi, tak naprawdę. No, temperatura jeszcze sobie tam nie wzrosła jakoś nadmiernie. 49,60. Mam nadzieję, że nie będę musiał robić autokalibracji, że to jeszcze system pomiarowy mi ładnie pójdzie. No zobaczymy, no coś tam zaczyna się zmieniać, bo jest już 50 stopni, czyli jeszcze 10 brakuje. Generalnie cyfrówki, jeszcze tak może trochę o cyfrówce powiem chwilę, żeby tu Państwa zabawić może moimi przemyśleniami na temat wędzarni, a przy okazji pokazać, jak ta temperatura się zmienia w czasie. Natomiast tak, jeśli chodzi o wędzarnie cyfrowe, one są po prostu no, bardzo precyzyjne, jeśli chodzi o temperaturę w porównaniu do modelu analogowego, czyli te modele UW70, UW150 to są modele analogowe. Ta histereza, czyli ta rozbieżność temperatury, bo tak działa grzałka, ona się po prostu wyłącza przy pewnej temperaturze, a później no, temperatura musi w wędzarni oczywiście spaść poniżej pewnego progu, czyli powiedzmy jak mamy histerezę 5 stopni, to będzie się mogła wyłączyć przy na przykład 65.
a włączyć przy 55. Czyli mamy tą histerezę plus minus 5 stopni od tej zadanej. Mam nadzieję, że dobrze to tłumaczę. A gdyby ktoś tam z Państwa no, jednak złapał, że to niekoniecznie jest dobra informacja, że histerezę inaczej należy rozumieć, to bardzo proszę o komentarz. To tu się gdzieś zaraz poprawię, ewentualnie w następnym odcinku. Natomiast tak to rozumiem i tak też chyba to tłumaczy producent. Więc tak to wygląda. No i o co chodzi z tą temperaturą? Oczywiście jest bardzo taka precyzyjna, więc jak komuś zależy na takiej temperaturze, żeby widzieć, tak, ile ma nastawione, jaka jest w środku, żeby tych różnic nie było dużych, no to polecam wędzarnie wszystkie cyfrowe. Czy to będzie model UWDS, czy UWD, to są te D, to znaczy digital, czyli sterowanie cyfrowe, więc na pewno ci klienci wymagający tych takich precyzji wysokich będą z tego modelu zadowoleni. No i inne osoby, które powiedzmy mają mniejsze wymagania co do tych temperatur, to ewentualnie na mniejszy budżet, no to zdecydowanie można powiedzieć, że modele UW70 czy UW150 będą spełniały ich oczekiwania. To tak mniej więcej wygląda w teorii. Ja korzystam z tej, bo to trochę taka demobilna wędzarnia, po prostu została uszkodzona. Nie wiem, czy tam widać, ale tylny prawy narożnik jest uszkodzony w transporcie. No tak się zdarza. Pozdrawiam wszystkie firmy kurierskie i wszystkich kurierów, które rzucają tymi paczkami. Rzadko na szczęście ostatnio, ale się zdarzają uszkodzenia. Więc z drugiej strony ci klienci, którzy gdzieś tam kupują przez internet, od nas też, no to prosimy i rekomendujemy i gorąco, gorąco prosimy, żeby wszystkie paczki sprawdzać przy kurierze, no bo wtedy jest jakaś szansa na odzyskanie przynajmniej części wartości tej wędzarni. Albo na naprawę. No tak naprawdę to później zostajemy i Państwo z tematem troszeczkę takim trudnym. Zawsze się staramy jakoś tam załatwić, żeby było dobrze, ale to tak naprawdę jest no, po stronie klienta troszeczkę, żeby sobie i nam pomógł. Także gorąco apelujemy, sprawdzajcie Państwo paczki, czy to od nas kupione, czy w innych firmach, które wysyłają podobne przedmioty. Po prostu bądźmy przezorni i zawsze ubezpieczeni. Także tak to wygląda. No, hasło reklamowe chyba nieśmiertelne moim zdaniem. Dobrze, tu chciałem pokazać jeszcze tak, jak wygląda sytuacja z temperaturą. A więc mamy 60 stopni na zadaną 55. Ona sobie będzie powoli rosła. Nie rośnie jakoś tak mocno szybko. Pamiętajmy, że ta bezwładność grzałki też ma swoją tutaj rolę, ma pewne znaczenie. Oczywiście jeszcze jedna rzecz, zaraz pokażę. No i oczywiście mięso, które też musi złapać trochę temperatury. Ja się z tego powodu nie martwię, dlatego że chcę, żeby to mięso jeszcze się troszeczkę podgrzało, nim pójdzie dym. Na razie jeszcze tego dymu nie ma, jak widać. No i jeszcze jedna rzecz. Szyberek do suszenia, do obsuszania był otwarty na maksa. Ja proponuję go tutaj przykręcić troszkę, przymknąć, żeby mniej więcej 1/4, 1/3 tego dymu mogłaby sobie swobodnie wychodzić, czyli taki mniej więcej, nie wiem, czy to będzie widać. Na następny raz wyczyszczę kominek, mogłem to zrobić, byłoby lepiej. Nie miałbym ocieku, a Państwo byście lepiej widzieli, ale mam nadzieję, że troszeczkę widać. Także mniej więcej w takiej pozycji wędzę. Teraz zobaczymy, co się dzieje w środku. Jeszcze dymu nie czuć, trochę czuć dym. Generalnie jak się wędzi, to ten zapach dymu jest. Ale na razie jeszcze nie ma. No jestem niecierpliwy, chętnie bym otworzył, ale jeszcze najwyżej przerwę nagrywanie. Zaraz wrócę, jak już się pojawi dym, do ponownego nagrywania i pokazania tych takich elementów właśnie, które Państwa na pewno interesują. Także tak jeśli chodzi o wędzarnię. Czyli dla klientów, którzy chcą mieć tak co do stopnia, to polecam cyfrowe modele. Dla klientów, którym to specjalnie nie wadzi, jak tam będzie plus minus 5, to modele analogowe. Pamiętajmy tylko, że model wykonany ze stali nierdzewnej zawsze będzie modelem cyfrowym. Kiedyś Borniak robił, nawet mieliśmy w ubiegłym roku jeszcze takie troszeczkę modele właśnie, które były na eksport robione dla specjalnego klienta, który mi wszystko odebrał. To były te modele UWS tak zwane, 70 i chyba 150. To naprawdę była okazja dla tych klientów, którzy kupili. Namawiałem wszystkich, którzy do mnie dzwonili, namawiałem na UWS-y, bo były rzeczywiście, to są bardzo dobrze wykonane wędzarnie. Stal jest taka, że aż miło na nią spojrzeć i nie tylko. Więc polecam wszystkim stal nierdzewną. Może dlatego, że sam mam taką. I tak jakby jest mniej kłopotliwa, o, widzę jesień bliska. Mniej kłopotliwa w czyszczeniu mimo wszystko. Jest bezpieczniejsza dla tych osób, które tam lubią mieć tak idealnie czysto. No ale to tak będę nakręcał filmik jeszcze dotyczący właśnie mycia. Pomysł mam taki też, żeby pokazać ten dymogenerator, jak się go też czyści, konserwuje, bo dużo problemów, z którymi się czasami klienci spotykają, to właśnie wynika z powodu tego, że nie czyszczą wnętrza. Pokażę, jak to zrobić. No dobrze, jeszcze tutaj wędzarnię z drugiej perspektywy, tam sobie temperatura rośnie. Zasilanie. Można podłączyć dymogenerator na dwa sposoby. Tak jak ja to zrobiłem, bo akurat dwa przewody mam pod ręką, czyli tak, tu widzicie Państwo, jeden przewód zasilający jest wpięty do panelu sterowania, drugi przewód zasilający jest podpięty do dymogeneratora i oczywiście wszystko podłączone do przedłużacza. Ale można to zrobić jeszcze na inny sposób. Ja troszeczkę wędzarnię odsunę, pokażę, jak to wygląda na panelu sterowania. Starego typu, bo nowsze są jeszcze lepsze, nawet powiedział. Widzicie gniazdo? Pod tym właśnie, pod tym przewodem, pod gniazdem włączającym jest kolejne gniazdo. Tutaj jest taki przewód, który jest tak naprawdę męsko-męski, chyba tak się to określa. I wtedy go wpinamy tutaj właśnie w ten otwór i podłączamy go właśnie w to miejsce. Dzięki temu mamy jeden kabel zasilający całą wędzarnię, a z panelu sterowania podawane jest napięcie na dymogenerator. To jest bardzo dobre rozwiązanie, bo wtedy mamy ten jeden kabel mniej, który nam się gdzieś tam plącze na Na podłożu. Jest to wygodne, ale jakoś tak posiałem ten kabel drugi, korzystam z dwóch. Także tak to wygląda, jest to wygodne. Nowe panele sterowania z tym pokrętłem, które Państwo widzicie gdzieś tam na aukcjach czy na stronach internetowych, mają jeszcze dodatkowe gniazdo, gdzie można podłączyć osuszacz i to chwała za to producentowi, że to wymyślił, bo to naprawdę eliminuje tą ilość tych przewodów, które gdzieś tam plączą się pod nogami niepotrzebnie. To jest jeszcze lepsze rozwiązanie. Ale tak jak mówię, będę omawiał wędzarnie cyfrowe, nowe, to pokażę to wszystko, jak jest zrobione. Dobra, to na razie tak wędzarnię sobie przesuniemy. O, pojawił się dym, czyli dymogenerator, mimo że nie był czyszczony też jakieś 3 czy 4 razy. Ja nie jestem taki zgodnie z instrukcją, nie przestrzegam trochę czasami, bo po prostu jak kończę, to jest późno. Odstawiam do garażu. Wędzarnia stoi na co dzień w garażu blaszanym, ale oczywiście pod pokrowcem. No to zobaczmy teraz, co tam w środku. O, widać już w środku dym. Mam nadzieję, że widać. No i oczywiście mamy miseczkę. Tutaj troszeczkę nam, oczywiście ten podajnik wypchał tych zrębków, które się jeszcze nie zdążyły zapalić. Więc tam troszeczkę ich jest. I taka uwaga też, jak ktoś nie czyści dymogeneratora wewnątrz, to potrafi się tam kawałek tego kanaliku zatkać i wtedy będzie taki efekt, że z jednej strony będzie miał czarne zrębki, a z drugiej białe. No, nieraz klienci przysyłają zdjęcia, że dymogenerator jest popsuty i właśnie taki jest efekt, że coś się popsuło. No, popsuło się sprzątanie, tak jak u mnie. Myślę, że zrobimy jakąś kontrolę za 40 minut do godziny. Kontrolę tej miseczki, bo trzeba sprawdzać. To jest właśnie taki warunek konieczny, żeby sobie nie narobić jakiejś tam biedy niepotrzebnej. Minęła ponad godzina wędzenia. Zobaczcie Państwo na temperaturę. Mimo że nie robiłem tej kalibracji, to jest 59 na tym górnym wyświetlaczu pokazującym aktualną temperaturę w szafie wędzarniczej oraz 60 stopni to jest to, co nastawiam, a więc wędzarnia dosyć ładnie trzyma tą temperaturę. Przed chwileczką jak szedłem po aparat, to było 60, teraz trochę spadło. Dobrze, no to zobaczmy, co jest w środku. Sporo dymu. Wędzonki już nabrały ładnego koloru, zwłaszcza boczek wygląda naprawdę bardzo apetycznie. Inne wędzonki to jeszcze chwilę muszą poczekać. No i tutaj mamy, nie wiem czy będzie widać, o, grzałkę widać jak się rozgrzewa do czerwoności i jak wypadają właśnie zrębki, gdzie tutaj się już robił taki ładny stożek. Pokażę. Ponieważ nie czyściłem dymogeneratora, to widać, że zrębki nie wszystkie się spaliły. I to też jest taki błąd, który warto nawet pokazać Państwu właśnie. Na pewno jeszcze wszyscy mogą być zainteresowani, ile Jakby dymogenerator zużył zrębek. Tak jak widać było 3/4. Zrobił się już jakiś tam delikatny lejek. Nie wiem, czy go tu będzie widać. O tak może troszkę. No i tyle w zasadzie zrębek poszło, więc tak troszeczkę może, no szklanka poszła mniej więcej na tą godzinę wędzenia. Tak orientacyjnie. Także naprawdę bardzo, bardzo niedużo. Więc to zużycie jest niewielkie. Ja pozwalam sobie na przestawianie tych miseczek z prawa na lewo. Natomiast pamiętajmy o jednej rzeczy, już niewiele widać, że jeśli będziecie Państwo mieli dużo jakiegoś tłustego ocieku, to proponuję tak nie robić. Dlatego, że ten tłuszcz może się zapalić od żaru, który będzie tutaj spadał. Tak to mniej więcej wygląda. Troszkę. No właśnie, bardzo dobrze, że trochę jest ciemno, bo widać ten żar na końcu. Natomiast, tak jak mówiłem, lepiej nie ryzykować zapalenia tego tłuszczu. Dobra, ja zamykam, jeszcze godzinkę wędzę. I to już naprawdę koniec tego materiału z wędzenia. Mam nadzieję, że wszystko pokazałem. To, co najistotniejsze, to, co najważniejsze. Tak obiecywałem, że pokażę wyroby już po parzeniu. Niemniej jednak nie dotrzymam słowa, bo chciałem też pokazać, jak wygląda mięso już po uwędzeniu. Bardzo ładnie, przynajmniej mi się podoba, kolor jest bardzo dobry. To oświetlenie jeszcze nie jest może najlepsze, ale przynajmniej widać, jak w zarysie wygląda boczek właśnie w przekroju schab i baleron. Więc wydaje mi się, że jest chyba wszystko, jeśli chodzi o uwędzenie, bardzo dobre. W zasadzie aż szkoda to parzyć, bo mięso mi się bardzo podoba kolorystycznie. To właśnie zasługa zrębek ze śliwy. No to jesteśmy po parzeniu. No i zobaczymy, jak wyszła wędlina. Zaczniemy od boczku, przynajmniej kawałeczek. Przekroję i zobaczymy, jak wygląda w środku. Myślę, że całkiem dobrze. Mógłby nóż być ostrzejszy. No, całkiem, całkiem. Bardzo ładny kawałek. Małą porcję schabu teraz. Też jest bardzo dobrze. Widać, że jest soczyste. Bardzo dobrze. No to pora na baleron. Już przekroimy może tutaj. Jest bardzo dobrze. Można go było mocniej wcisnąć, to błąd, ale generalnie jest bardzo wilgotny. Widać dużo wody w środku. O to chodziło, żeby mięso było soczyste. No i jeszcze jeden schab został duży. I podobnie też jest troszkę suchszy, ale też jest wilgoć na powierzchni mięsa. Także wyszło wszystko bardzo dobrze.
No to jeszcze raz pokazuję, jak wędliny wyglądają wewnątrz po rozkrojeniu, bo tak nie byłem zadowolony ze zdjęć, które zrobiłem podczas jakby komisyjnego przekrojenia wędlin. No z tym światłem cały czas mam problem, tak się prezentuje już finalnie, więc wyrób jest fajny, kolorowy, soczysty i przynajmniej się podoba. Oczywiście te schaby są takie jaśniejsze, ale takie powinny być. Boczek bardzo dobrze wyszedł i bardzo smaczny. Wszystko naprawdę super. I od razu dołączyłem też serki, o których mówiłem na filmie. Uwędziły się bardzo dobrze. Są smaczne, polecam wszystkim serki. Można kupić gotowca w supermarkecie i tak naprawdę tylko uwędzić. I to wszystko, co trzeba zrobić z serkami. I to też inspiracja od klientów, czy pomysł podsunięty przez klientów, bo nawet nie wiedziałem, że te serki włoskie właśnie tak dobrze wychodzą z domowego wędzenia. Także zapraszam jeszcze raz wszystkich do oglądania. Pozdrawiam, do zobaczenia.